Zobaczcie, jaka pogoda. Tak to się można budzić. Dziewiąta trzydzieści. Słoneczko świeci. Monio już na dworze. Wypuściłem go. Wow, ale daje. Pięknie dzisiaj. Solary widzia-, widziałem już, że się ładują. No to wstajemy, korzystamy z dnia. Zobaczcie, jaki szczęśliwy. Co, Monio? Hm? I Monio już ze sznureczkiem lata. Dawaj sznureczek. Sznureczkowy Monio. No, przywitaj się ze swoimi widzami. No. Tak, dzień dobry. <laughs> Dzień dobry. <laughs> Nie? Tak? Strasznie dzisiaj wieje, nie wiem, czy słychać, czy nie słychać. Także dzisiaj wam chyba wiele nie zagramy. Ale gotuję kiełbasę. Muszę zmyć naczynia. I chyba dzisiaj udamy się na lotnisko. Bo z tego, co patrzyłem i z tego, co wiem, jest tutaj bliziutko lotnisko. Zresztą we wczorajszym odcinku widzieliście, jak samoloty latają tutaj nad głowami. Zobaczymy, pójdziemy, co robić. Dzisiaj niedziela. W kościele byłem, co prawda online. No dobra, pojedzone to teraz trzeba iść pozmywać. Monio jest na dworze. Tam jest Monio. Jakiś taki zamyślony. Idzie ze mną pozmywać? Nie, Monio, pan idzie sam. Biorę chip, idę zmywać. Zobaczcie, tak wygląda zmywalnia. Czysto. Kafelki, książki. Super. Zmywamy naczynia.
No dobra, naczynia umyte, zlew czyściutki. I tak mi się przypomniało, jak pojechaliśmy pierwszy raz z moją małżonką na e, camping plac. <laughs> To były nasze początki, w sumie dalej są nasze początki, ale już coraz, coraz lepiej. I ja lałem wodę strasznie, cały czas le leciała, leciała, jak myłem naczynia. No i tak później zorientowałem się, że, że ktoś się na mnie patrzy. I później dopiero po chyba kilku dniach albo po kilku godzinach mówię do żony, mówię, ty, mówię, ja chyba coś źle robiłem. Mówię, bo ja myłem te naczynia, wodę lałem, a oni do góry, na dół i oszczędzali. No bo tak, bo jak się mieszka w przyczepie kempingowej, to wodę trzeba oszczędzać. A, a ja lałem jak ten głupek, głupek, głupek. <laughs> No. Także podróże uczą i doświadczają różnych ciekawych rzeczy. Dobra, idziemy do Monia. Bam! Zobaczymy, co robi. <laughs> Czeka dzwoniec. Cześć, dzwońcu. Wiecie, jaki grzeczny. Tamtych sąsiadów już nie ma. Pewnie przyjadą kolejni, chociaż wątpię, bo dzisiaj już jest niedziela. Ja zostaję jeszcze jedną nockę. Cześć! Siema, trzymaj naczynia. Umyłem. Twoje miski też umyłem. Gościu, wygrzewasz się w słoneczku. Wiatr przestał wiać. Możemy iść na lotnisko. Zobaczyć. Co? Co ty na to? Idziemy? Czy nie? Pójdziemy. Pogoda piękna. Ogarnę tylko gary. Ubieram się i idziemy. Chodźcie, idziemy doładować prąd, bo prąd się skończył. Co prawda nie muszę, ale ja używam do lodówki. Także idę załadować, bo chcę już dzisiaj oddać to, ponieważ rano muszę wyjechać. Dlaczego rano? A to wyjaśnię w późniejszym odcinku, albo w, w późniejszej części odcinka.
Jeszcze chciałem tylko pokazać, jak wyglądają prysznice tutaj. I toalety zainteresowany. Także bardzo fajnie, czysto. Zobaczcie. Taki chip się tam wkłada i wtedy można się kąpać. Ja się kąpałem przedwczoraj, także już nie muszę. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję. Dzisiaj przyjdę się wykąpać. No ale ładnie jest. Porządeczek. Popraw się, gościu. Jak wyglądasz? O. Także bardzo fajne, zadbane miejsce. Super. Suszarka do łba. Ekstra. Chodźcie, zobaczymy jeszcze toalety. No więc toalety też fajne. Może kafelki nie nowoczesne, ale ważne, że czysto i nie śmierdzi. Super. No, czyściutko. Fajnie. Także pięć gwiazdek. A tak się nazywa ten kemping plac, jakby ktoś był zainteresowany. A po drugiej stronie jest lotnisko. Zobacz, Monio, w tym miejscu są przeci- przeciwnicy piesełów. To nic. Ale to tylko chodzi o plażę dla psów. Ale tam kolejny znak. Psy muszą być na linie. No to ty jesteś na linie. Spadajcie. Pewnie będzie bardzo wiało, bo jest strasznie wietrznie te dwa dni. No i mamy tu lotnisko. Tylko gdzie samoloty, panie? Co to ma być? Tu chyba się tankują. Ale nie ma samolotów. To za kaszana. Niemcy. Dawać samolota. Ty byś się nie bał, Monio, samolotem lecieć, nie? Ty wszystko robisz, co pan. Na bungee też byś skoczył.
No nic, chyba się nie uda. Ale jakby kogoś interesowało, to wkleję link. A teraz widzicie, ile to kosztuje dla jednej osoby. Także myślę, że chyba nie jest aż tak drogo za godzinę. No i co ja mam w takim przypadku zrobić? Hmm. Monio, chcesz pływać? Wiem, że chcesz, ale woda nie jest zbyt czysta. Jest w dupie to mam. Puść mnie tam. Uff. Nie, Monio, bo byłeś zakropiony. Na pchły. Cały on zawzięty. Chodź, idziemy. Chodź, nie będziesz brudny. Pięć minut później. No wiem. Ale tylko raz, ok? Chodź. Nie, wiecie co, jednak nie. Strasznie śmierdzi ta woda, będzie cały śmierdział. Morgan, chodź. Więc jakby ktoś się zastanawiał, jaki mam solar, jaki mam regulator. Także regulator ma ładowania, jak widzicie, jest dziesięć amper. Jest z firmy Victrona. Mm. Wchodzimy, klikamy. Aktualnie ładuje sześć watów, tutaj widać pięć watów. Z tego względu, ponieważ akumulator już jest naładowany. Jest już w stanie float. Historię macie dzisiaj. Tak naprawdę sześć godzin mi ładował. sześćdziesiąt sześć procent. Później to już była końcówka. I nie wiem, jak to wytłumaczyć dokładnie, ale to już jest po prostu um, koniec tak jakby ładowania, także yy, przy dzisiejszym słońcu miałem sto jedenaście watów maksymalnie, uzyskałem dwieście sześćdziesiąt watogodzin. Wczorajszy widzicie tutaj. Także dwa dni były słoneczne, wczoraj praktycznie zero zużyłem prądu, więc naładował mi tylko troszeczkę, ponieważ akumulator był w stu procentach. No a dzisiaj już jest dwieście sześćdziesiąt, także śmiało, um, śmiało taki jeden solar sto pięćdziesiąt watów dla mnie, dla dwóch osób myślę, że wystarczy. My dużo nie korzystamy. E, mamy tylko oświetlenie L E D owe, przetwornicę, więc tak jak widać wystarcza nam to w zupełności. Jeśli ktoś potrzebuje inny, mocniejszy, to po prostu by musiał sobie jakiś większy akumulator założyć. Ja mam chyba setkę A M G. Jak widzicie, naładował pięknie do maksa.
Jestem zadowolony. A więc tak wygląda mój zestaw solarny. W sumie nic specjalnego, normalny zestaw. Przetwornica pięćset, jak widać. E, akumulator Exide A G M dziewięćdziesiąt pięć amper w zupełności mi wystarcza. Do tego regulator napięcia dziesięcioamperowy na Bluetooth. Fajnie, wszystko działa, jestem zadowolony. Oczywiście po bezpieczniku, e, z przetwornicy wychodzi jeden kontakt. Tutaj jest dwieście trzydzieści z podsieci, czyli jak podłączamy się na kempingu. Mam do tego jeszcze jeden, em, przedłużacz w razie czego. Także spokojnie taki zestaw wystarcza. No i solar na dachu sto pięćdziesiąt amper. Zaraz wejdę, wam pokażę. No i oczywiście gniazda U S B. Takie mam dwa. Jeden tutaj, drugi w sypialni. Także ja korzystam również z tego. Bardzo przydatne do ładowania małych urządzeń, większych, telefonu, ym, obroży dla, dla psa świecącej. Bardzo mi się to przydaje, jestem zadowolony. W razie czego można to wyłączyć, nie ma problemu, nie będzie razić. Super działa, funkcjonuje. Chodźcie na dach. A więc solar jest, jak widać, po tej długości sto pięćdziesiąt watów. Spoko starcza. Dobra, byłem, rachunek otrzymałem, zapłaciłem. Także ile to kosztowało? Bardzo prosto. Dwie noce za samochód cztery euro. Razem zapłaciłem za samochód osiem euro. Za psa cztery pięćdziesiąt, dwa dni dziewięć. Za przyczepę kempingową trzynaście, za dwa dni dwadzieścia sześć. No i za siebie samego jedenaście euro, dwa dni dwadzieścia dwa. To wszystko pani mi zwróciła z powrotem, ponieważ to były fanty za kartę, za chipa i było dziesięć euro na prąd. Z tego pani odliczyła osiem euro, ponieważ dwa razy doładowałem, czyli za prąd zużyłem dwa, dwa euro. Do tego zwróciła pani mi ten Guthaben na, em, co było na kąpanie się. Także sumą sumarów zapłaciłem około sześćdziesiąt pięć euro za dwa dni w takim miejscu, jak widzieliście. Czy mało, czy dużo, nie wiem, sami ocencie. Moim zdaniem w miarę, bo z tego jak byłem z żoną w Polsce, we Władysławowie, to za jedną noc krzyczeli ponad dwieście albo trzysta złotych nad samym morzem. Zobaczcie, jak śpi.
Aha, zorientował się, że go nagrywam. Śpij, śpij. Cześć, dzień dobry. Zobaczcie, jak pięknie. Jak się uspokoiło dzisiaj. Wyjeżdżam z Moniusiem. Monio. Jest Monio. Dwa dni było wiatrzycho, a dzisiaj, kiedy wyjeżdżamy, jest piękna pogoda. No. Zabieramy się, Monio. Pan ma wizytę u dentysty. Cześć, witajcie. Jak widzieliście, wróciliśmy już do domu. Monio jest w domu. Ja musiałem szybko uciekać, ponieważ mam dzisiaj wizytę właśnie tutaj, jak widzicie, w klinice dentystycznej, gdzie będę zakładał aparat Invisalign. Dlatego tak bardzo się śpieszyłem. Miałem to powiedzieć, nie wiem, czy w tym odcinku, czy poprzednim mówiłem. Dlatego właśnie wyjechaliśmy wcześniej, bo dzisiaj miałem termin na dwunastą godzinę, więc musiałem wcześniej opuścić kemping plac. No więc szybka aktualizacja. Jak słyszeliście przed chwilą, miałem iść na założenie moich nakładek prostujące na zęby. Okazało się jednak, że te nakładki po trzech latach i tak nie zrobią tego, co, co zrobi aparat ortodontyczny, więc mm, musieliśmy to anulować. Na szczęście nie będę musiał za, za, za to płacić. Wszystko jest wliczone w koszta tej przychodni, gdzie byłem. Mój układ zębów jest tak skomplikowany, czyli górne mam po prostu pod dolnymi, raczej dolne mam pod górnymi, dolnych w ogóle nie widać i jest to zbyt skomplikowane dla tego, dla tych nakładek, więc najprawdopodobniej muszę nosić ten aparat drutowy. Nie wiem jeszcze, jak to będzie, ile to będzie kosztowało. Jestem właśnie przed kliniką, dostałem wizytówkę. Dowiem się, jak coś będę wiedział, po prostu się włączę. Najbardziej szkoda mi tylko tego czasu. W Polsce wiem, że pewnie by powiedzieli, panie, nie da się tego zrobić, proszę szukać gdzieś indziej. Tutaj no, próbowali, ale z tego złego dobre jest to, że, że po prostu nie zacząłem tego i, i nie byłoby efektów. Widocznie tak miało być. No nic. Trzymajcie się. Cześć.